Witamy ze stoiska DirectOut na targach A I B C, firmy, której jesteśmy wyłącznym dystrybutorem w Polsce. DirectOut zasłynął przez ostatnie lata głównie z procesorów serii Prodigy, które były wykorzystane chyba w największych eventach, showach i koncertach na świecie oraz w Polsce. I na tych targach możemy zobaczyć na własne oczy, dotknąć i posłuchać najnowszego procesora, czyli długo oczekiwanego młodszego brata Prodigy, czyli, czyli Mavena. Mamy tu procesor zamknięty w małej ramie, który dysponuje tak samo potężnym D S P jak seria Prodigy, natomiast mamy nieco uboższe plecy tego procesora, czyli mniej kart możemy do niego włożyć, natomiast tak jak mówiłem na początku, samo D S P nie różni się od, od większej wersji. Oraz co, co również bardzo atrakcyjne, nowa karta, która jest oczywiście kompatybilna z procesami Prodigy oraz z Maven, a mowa tu o U S B I O, które umożliwia nam rejestrację i odtwarzanie sygnałów z naszych komputerów za pośrednictwem kabla U S B, a na końcu kabla po stronie komputera otwiera nam się znana z aplikacja z kart i interfejsów R M E, czyli Total Mix. Także w chwili obecnej możemy rejestrować sygnały z dowolnego formatu cyfrowego, analogowego, jakiego możemy sobie zamarzyć, czyli mówimy tu o Ravenie, SoundGridzie, Dante oraz innych formatach cyfrowych czy M A D I na nasz komputer, ale także wykorzystywać nasze komputery jako maszyny playbackowe, czy dysponować nasze sygnały spośród wszystkich wspomnianych wcześniej formatów sieci over I P, czy sygnałów analogowych, czy A E S. Tak jak w wyższych procesorach mamy tu pełną integrację z oprogramowaniem Smart, także możemy zmierzyć sobie nasz system, wystroić nasz system, możemy wymienić sygnały pomiędzy różnymi cyfrowymi formatami. Natomiast jeżeli nie potrzebujemy tak dużej matrycy jak procesor M P, M P i nie chcemy wydawać większych pieniędzy, tylko na przykład podzielić sobie nasz system na mniejsze jednostki, możemy spokojnie zakupić sobie dwa mniejsze urządzenia i dowolnie miksować karty pomiędzy nimi, dostosowywać sobie nasze, nasze procesory w zależności od potrzeby danego wydarzenia. Jeśli chodzi o karty DirectOut, możemy wybierać teraz z, multi, z multikanałowych kart M A D I w, zakończonych S F P oraz B N C, co oznacza multikanałowych. Jedna karta mieści dwieście pięćdziesiąt sześć kanałów w dwie strony w formacie M A D I. Zatem przy największych procesorach serii Prodigy nasza ilość sygnałów po M A D I rośnie naprawdę do niebotycznych ponad tysiąc sześćset kanałów w dwie strony po M A D I. Także bardzo długo wyczekiwane, mniejsze rozwiązanie dla firm rentarowych, które spokojnie może być wykorzystane jako procesor zarządzający naszym systemem, czy tak zwany master desk.
albo nawet interfejs w związku z nowym, z nową, z nową płytką U S B w naszym studiu nagrań. Myślę, że bardzo ciekawa propozycja. Zapraszamy do kontaktu z firmą Commercial Audio. E, oczywiście i zapoznanie się z całą gamą urządzeń firmy DirectOut.